Shall we begin?
Od rana praca wrze. Don, good morning. Yeah. Don coming early. Ja, praca. Wczoraj popadało dosyć mocno. Czyli dobrze, że popadało, no bo niestety było bardzo, bardzo sucho. Nasze drzewka zaczęły troszeczkę schnąć. Widzicie? Nie za bardzo to wygląda. Choć się je podlewa codziennie, no ale ostatnio temperatura daje się bardzo, bardzo we znaki. Jest bardzo gorąco. Zobaczymy, co tam słychać z tymi drzewkami, co żeśmy kupili. One są tutaj. No, na razie wszystko dobrze. Zobaczymy, bo są tutaj w cieniu. Tutaj tak nie daje przez cały dzień. Od rana słońce. No, wczoraj nawet nie wiedziałem. Buenafe zamówiła, gdzieś przyszły z Shopee. Shopee to jest taka wysyłkowa. W internecie można zamówić. Oni przysyłają do domu. Będziemy to rozstawiać później. No takie widzicie lampki. One świecą na solar. Także później będziemy je musieli tutaj rozstawić. Cisza na razie. Nic się w zasadzie nie dzieje. Dzień jak co dzień. No, później Don zaproponował, choć dla mnie to jest jeszcze wcześniej, no ale wiecie, jak to jest tu na Filipinach. Don zaproponował, że trzeba będzie choinkę dzisiaj ubrać. To będziemy ubierać. Don!
Today we do it Christmas tree, huh? Huh? Christmas tree later. And after we have to put the lights over there. You know the lights which was the order. We put it, like in the whole area. Okay? Okay, boss? Yeah. No a teraz będzie czas na kawę. Trzeba kawę zrobić. Dzisiaj żeśmy trochę dłużej w domu posiedzieli. Bo wczoraj żeśmy poszli spać późno. No, która to tam? A, przed 9:00. Teraz będzie tragedia w kuchni.
<laughs>
To jest taka filipińska ryba. Ona jest suszona.
Dry fish.
Dry fish. Nikomu nie polecam.
This is <laughs> why you going <laughs> away?
Nikomu nie polecam, bo to jest, nie wiem, jak oni to mogą jeść. Tragedia.
So before we have a
Wait. Przy smażeniu tego i w ogóle przy obróbce jest taki zapach, że naprawdę można się przebiec do toalety. Ja, to jest ten ich dry fish. Prawdopodobnie kiedyś w Polsce było tak, tam jest dużo filipińskich pracowników koło Gdańska, tam jakieś przetwórnie rybne są i takie rzeczy. Oni gdzieś tam mieszkają razem w jakimś takim, jak to się mówi, hotel robotniczy. No i niestety zaczęli smażyć tą rybę i to jest aktualne fakty. I ludzie tam z boku zadzwonili na straż, ponieważ myśleli, że się coś pali, że jest taki, no niestety smród. Straż przyjechała, no i oczywiście nie dostali mandatu, no ale wiecie, jak to się zakończyło. No.
The dry fish is ready. My husband putting the tracking <laughs> because he stink. <laughs>
No, przyszłem do siebie do warsztatu. Tutaj Don Don myje choinkę. Tu jakieś bombki znalazł. No, dopiero żeśmy skończyli tutaj pracę, ponieważ było bardzo ciężko.
Było bardzo ciężko, żeby to wszystko obmalować u góry, no bo niestety zaczęło już rdzewieć po 2 latach, nie? Także trochę nam to czasu zajęło. No ale na szczęście już żeśmy wszystko obmalowali. Tak wygląda tutaj mój skromny warsztat. No, jest dobry na olej, na drobne naprawy. Także tak to tu wygląda. No i oczywiście będziemy choinkę ubierać. No, schodząc na dół, to jest moja skromna kafeteria, kafejka. No nie moja, mojej lubej. A, skromny barek. No, tak to tu wygląda. No, jest dobrze, tu jest skromna toaleta. Także żeśmy już to wszystko obmalowali. No, Dondon się postarał. Choinka ubrana. On jest specjalista od tego. Co roku ubiera choinkę. No, widzę, że jeszcze tu zostały mu te światła. Będzie później światła zakładał. Super.
Testing.
Testing. Testing. O, światła pracują. Super. What for kind of birds is this?
Pigeon.
A pigeon. Gołąb. <laughs> Gołąb. Ja. Gołąb.
<sighs> Visit my friend here. The car supposed to be ready. But he say for sure the car be ready before Christmas.
Okay.
Before Christmas. <laughs> Okay, guys. Just we be in touch, okay? Call me, ne?
Okay.
Okay? What you think? What is today? Wednesday?
Wednesday. Friday?
Friday be ready? Okay. Okay, guys.
Okay.
See you then on Friday.
You drink wine? No, no. Did not. Did not drink.
What? You don't drink? Why?
It's good.
He's sick, huh? <laughs> Are you sick because you don't drink, huh? <laughs> See you guys. See you.
Dobry, panie I panowie.
O, wreszcie coś po polsku. Dzień dobry panie I panowie.
I panowie. Today we going to the roasted pig supplier because on November 15 I have a food package order. This is like catering, so food package. And now I'm be going to the roasted pork supplier or lechon. It's famous, called it lechon in our country. This is roasted pig, whole pig.
No, teraz jedziemy zamówić prosiaka. Ale nie takiego bardzo dużego. How many kilos?
And we ordered, the customer wanted 28 to 30 kilos live.
28 do 30. To on jest żywy. And after?
They roasted it.
After roasted, how heavy be they?
It depends. Sometimes it can be like 15 kilos or kuan 20 kilos left.
Ja, To on się trochę skurczy. To on tam będzie z 28, będzie 8 kilo mu odejdzie, nie?
And kuan, because they have to remove the internal organs, the blood. That's why the kilos turn like that. But it's still big.
No. Jak go tam wybebeszą, to trochę kilo zejdzie. A gdzieś z 20 kilo.
So I show you later, guys, how it looks like. I hope they roasting something over there so I can show you how it looks like, the lechon or the roasted pig. See you later, alligator. <laughs> Mga 4 siguro.
Ano ito laman mo?
Kuan lang, bopis.
Dito atay.
Yes.
Ano contact number, ma'am?
0977 4924 070. Buena Fe.
So guys, since I started my catering business, I always ordered the roasted pig in this area. They are my suppliers since 2020. That's why every time I ordered, I always have special price from them. And you know guys, the roasted pig is whole pigs and they be roasting there in that area.
Ah, the pig is there, oh. Ah, kana. Ah, mao ni kadakan 6.5. This is the 6,500. Ah, dako naman diay.
What's he sleeping?
<laughs> 6,500.
Pero kung na, ma'am?
Wait, 15 pa. Pero kuan man ako ah. 7 man ako ano. Dako-dako ano no? 5. And this is how they cook the kuan ratio, oh. The intestine ratio. Too much.
No, ta świnia jest nadziana.
Oh, this is the kuan, the internal organs.
Peace.
Bopis. Very good. Bardzo dobre.
No tu te wnętrzności pokrojone, zmielone w zasadzie, nie?
And lots of there.
Je gotują, nie?
Too much, oh.
O, I tu mamy dużo, dużo, jak to się mówi, na rybku, nie?
Fresh.
Biedne świnki. Dlatego ja nie jem mięsa, bo mi szkoda. Jak się patrzę, to mi się apetyt od razu psuje, nie? A tu już jedna gotowa będzie szła. Tu później biorą, rozpalają i one się kręcą, nie? Ja.
Ulan.
Guys, no Tanduay? No Tanduay? No more Tanduay?
Ang ila kaning isda kay kuan man gani kanang maligis lagi isda wala na ulo.
Okay.
Hindi sila ganahan makita na nay ulo.
Maluoy sila, maluoy.
Oh. Ato sa me, thank you ha.
Okay, thank you guys. Thank you.
Walang Tanduay.
<laughs> Later.
And after the order of the roasted Pig, we decided to run in our area in the rice plantation because I'm planning to buy some eggs from the duck, and we just checking around in our neighborhood.
Thank you, sir, ha. Itlog sa bibi? Tagpila?
Zachód słońca
270 ang tray.
I
Ang itlog pa na siya, dili pa kuan.
Inwazja małych kaczek.
Naa pa, naa karon?
Wala.
Ah, wala ka?
Ano ito nga
Ha? Naa kay itlog. Ah, piso. Ano ka na siya mga itlog? Ah, pero wa kay balik ang itlog ron.
Ah, dito kayo.
Asa kita?
Ay, diya, tabok lang sa kay ano kay Buwit, sa Kalubinan.
Balik ang tako.
O dito. Dito kaya.
No jest ich trochę.
Di naman ta kakuan tuyo.
English.
I said I'm be buying egg ba?
Yeah.
The duck.
Later. Not today.
Get the kuan.
I have already. No nie widziałem dawno tyle kaczek. Oh my God. <laughs> Słońce już zachodzi, kończy się dzień. Oj, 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 oj. A tu jest pole ryżowe, ale już jest po żniwach. Ryż już jest zebrany. Come over here. O,
Those duck that you've seen, they provide some
I got it.
You have to go close, very close.
eggs, and then In the Philippines we have the famous exotic food. We call it balut. And the balut, there are three kinds of eggs. It has some 16 days, 18 days, and 21 days. So the balut came from these ducks, and then they boiling it. But before the farmer delivered it to the balut store, they putting the egg in the incubator and put it there in 16 or 18 or 21 days. That's why that is the production of the balut. Next time, guys, I'm gonna show you the balut.
So guys, this is our video for today. I hope you enjoy and thank you so much for the new subscribers.
Oh, palit ko.
And don't forget to subscribe, like, and leave your comment in the section. Thank you guys for watching. Bye!